Drodzy bracia i siostry, gdy dzisiaj otwieramy Słowo Boże, moje serce wypełnia się jednocześnie niepokojem i nadzieją. W Księdze Rut spotykamy kobiety, które doświadczyły wszystkiego, co może złamać ludzkie życie: głód, śmierć, samotność, pustkę. W miejscach, gdzie wydawało się, że wszystko się kończy, rozbrzmiały słowa, które nadal rozświetlają ciemności naszej duszy. Dokąd pójdziesz, tam pójdę. Twój lud będzie moim ludem, a twój Bóg moim Bogiem. Jak często sami stoimy dziś na rozdrożu. Świat pełen jest tragedii, chorób, rozbitych rodzin, samotności i zawodów, które miażdżą ducha. Są chwile, gdy wydaje się, że Pan odszedł, a przed nami rozpościera się tylko przepaść. Jednak właśnie wtedy rodzi się prawdziwa wiara, wiara niezależna od okoliczności. Rut, obca kobieta, nie bała się powiedzieć Noemi: nie opuszczę cię, pójdę z tobą, choć droga będzie trudna. Tymi słowami otworzyła serce nie tylko na ludzką wierność, ale także na wieczną wierność Boga. Musimy zadać sobie pytanie, co te słowa znaczą dla mnie dzisiaj? Każdy z nas musi zdecydować, czy pójdzie za Panem, gdzie najłatwiej byłoby się wycofać, pozostać wiernym w małżeństwie, gdzie nadchodzi burza, czy przebaczyć wrogowi, gdzie krew wrze z powodu zniewagi. To właśnie na tych skrzyżowaniach ujawnia się, kim jest mój Bóg i kim jest mój lud. Dzisiejsze święte Ewangelie mówią nam: będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego. Kropka. To nie jest tylko piękna fraza, to prawdziwe wyzwanie. Jezus nie proponuje miłości połowicznej, wymaga całego serca, całej duszy, całego życia. Tylko wtedy rodzi się prawdziwa wolność. Dzisiaj obserwujemy wielu ludzi pogoniących za przyjemnościami, szukających szczęścia w dobrach tego świata, by na końcu pozostać pustymi. Dlaczego? Bo odcięli swoje życie od źródła, którym jest miłość Boga. Kto kocha Boga całym sercem, nigdy nie pozostanie pusty. Z tej miłości rodzi się owoc, miłość bliźniego. Odwrotnie, jeśli gardzimy bratem, zamykamy przed sobą drzwi do Boga. Przypomnijmy słowa proroka Izajasza. Post, którego pragnę, to łamać kajdany niesprawiedliwości, uwalniać uciśnionych, dzielić się chlebem z głodnym. Pan zawsze łączy miłość do siebie z miłosierdziem wobec ludzi. To nie są dwa różne ścieżki, to jedna droga. Kochani, jak często chrześcijanie przypominają Orfę, synową, która pożegnała się z Noemi, płacząc, a ostatecznie wróciła do starego życia. Ile jest dziś takich ludzi, którzy wzruszają się, może wylewają łzy w modlitwie, ale gdy droga staje się trudna, wracają do dawnych bogów pieniędzy, pychy, przyjemności. Pan wzywa nas do bycia jak Rut, nie sentymentalnymi, nie słabymi, ale mocnymi. Weszła do nieznanej ziemi, gdzie mogła być odrzucona, gdzie była obcą.
Jednak ta decyzja zrodzona z miłości poprowadziła ją do błogosławieństwa. Z jej potomstwa narodził się król Dawid, a z tej samej linii przyszedł Jezus Chrystus, Zbawiciel świata. Tak działa Bóg poprzez wierność, która trwa mimo bólu. Dlatego mówię dzisiaj jasno, jeśli znajdujesz się w pustce, w zdradzie, w rozpaczy, właśnie tam decyduje się twój los. Nie idź łatwą drogą Orfy, idź ścieżką Rut. Powiedz Bogu, jestem z Tobą, choć droga trudna. Twój lud jest moim ludem, Twój krzyż moim krzyżem, Twoja droga moją drogą. Twoje życie nie jest przypadkiem. Bóg ma plan nawet w najciemniejszych okolicznościach. Ale plan ten objawia się tylko tym, którzy pozostają wierni aż do końca. Psalm mówi dziś, błogosławiony, kto ma Boga Jakuba za pomocnika. Nie pieniądze, nie władza, nie ludzie, sam Pan. On wyzwala uwięzionych, daje chleb głodnym, otwiera oczy niewidomym, podtrzymuje sieroty i wdowy. Czyż to nie wspaniała wiadomość w czasach pełnych niesprawiedliwości i cierpienia? Rozejrzyjcie się, miliony cierpią głód, przemoc i wykluczenie. Pan zachęca nas, by nie tylko podziwiać słowa miłości, lecz je wprowadzać w życie. Do czego służy śpiewanie hymnów, jeśli zamykam serce na biednego? Do czego służy spowiedź, jeśli nie chcę przebaczyć bratu? Taka wiara jest martwa. Jezus mówi, na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. To oznacza, że wszystkie normy, tradycje i życie religijne tracą sens, jeśli nie ma miłości. Wyobraźcie sobie świątynię pełną złota, śpiewów i rytuałów, ale z twardym sercem. To nie jest wiara, to pustka. Dlatego dziś błagam was, dokonajcie wyboru, niech serca wasze powiedzą Panu. Chcę być jak Rut, chcę Cię kochać i iść za Tobą aż do końca. Chcę być wierny Tobie i bliźniemu, nawet jeśli będzie to trudne. Czasami kochać oznacza przebaczyć temu, kto nas zranił. Czasami kochać oznacza poświęcić czas choremu lub samotnemu. Czasami kochać oznacza wyrzec się grzechu, choć przynosi to stratę. Ale w tym poświęceniu kryje się radość, która nigdzie nie umiera. Miłość to nie tylko uczucie, to decyzja. Decyzję tę należy odnawiać każdego dnia, dzisiaj, jutro i aż do ostatniego oddechu naszego życia. Moi drodzy, chcę dzisiaj mówić nie tylko o Rut i Noemi, nie tylko o dawnej historii, lecz o naszym życiu tutaj i teraz. Ilu ludzi dzisiaj żyje tak, jakby Boga nie było? Młodzi i starsi poszukują sensu w rozrywce, karierze, sukcesie. Gdy wszystko się rozpada, czują pustkę. Są jak Orfa, płaczą, obejmują, ale ostatecznie wracają do wygody, łatwego życia, do tego, co nie wymaga poświęcenia.
Jednak serce, które postanawia pozostać wierne, zawsze odnajduje Boga. Tak było z Rut. Nie wiedziała, że czeka ją ogromne błogosławieństwo. Nie wiedziała, że jej wierność odmieni los świata. Po prostu dokonała wyboru, który stał się drzwiami do Bożego cudu. Dziś wielu z was stoi na progu podobnych decyzji. Niektórzy stracili pracę, inni zmagają się z chorobą. Jedni widzą, jak rozpada się ich rodzina, inni czują, że wiara ochłodła, modlitwa stała się pustymi słowami, a właśnie w tym miejscu rozbrzmiewa głos Chrystusa. Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym sercem, całą duszą i całym umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego. Kropka. Bracia i siostry, zwróćcie uwagę. Pan nie powiedział, kochaj od czasu do czasu, kochaj, gdy jest łatwo, kochaj, jeśli zasługują. Powiedział, kochaj całym sercem, całą duszą i całym umysłem. To znaczy bez ograniczeń, bez półśrodków, bez masek. W tym miejscu często zawodzimy jako chrześcijanie. Myślimy, że możemy podzielić życie na dwie części. Tutaj w świątyni się modlę i śpiewam, a tam na zewnątrz żyję, jak chcę. Ale miłość do Boga nie zna granic. Obejmuje każdy zakamarek naszego życia, rodzinę, pracę, myśli, słowa. Jeśli jest prawdziwa, widać ją we wszystkim. Jezus łączy miłość do Boga i do bliźniego w jeden nierozdzielny węzeł. Kto mówi, że kocha Boga, ale gardzi bratem, kłamie. Kto mówi, że kocha ludzi, ale nie uznaje Boga jako źródła, oszukuje samego siebie. Korzeń i owoc nie mogą być rozdzielone. Ile razy szukamy wymówek? Jestem zbyt zmęczony, by pomagać. Jestem zbyt zajęty, by się modlić. On nie zasługuje na moje przebaczenie. Miłość jednak nie szuka wymówek, lecz okazji. Pamiętajmy słowa święta Pawła w pierwszym liście do Koryntian. Choćby mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, jestem jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Ile dziś jest pustych słów, pięknych przemówień, obietnic bez miłości, a bez niej wszystko jest niczym. Może ktoś teraz myśli, jestem zbyt słaby, by tak kochać. Nie mam sił, jestem zawiedziony. A ja mówię wam, że miłość nie jest twoją zasługą, to dar Boga. Nie musisz jej wytwarzać sam. Wystarczy otworzyć serce, a Duch Święty napełni je siłą. Spójrzcie na Rut. Nie miała pieniędzy, wsparcia ani przyszłości. Miała jedną decyzję: nie opuścić Noemi i przyjąć Boga Izraela. To wystarczyło, by całe jej życie się odmieniło. Tak jest również z nami. Pan nie oczekuje naszej siły, lecz naszej zgody. Wystarczy powiedzieć: tak, Panie, chcę kochać, choć nie wiem jak.
I On sam da ci miłość silniejszą niż śmierć. Kochani, miłość zawsze kosztuje. Wymaga poświęcenia, rezygnacji z egoizmu, pokory. Tam, gdzie tracimy dla Boga, zyskujemy prawdziwe życie. Dziś tak łatwo jest kochać słowami. W mediach społecznościowych każdy pragnie szczęścia. Na kartkach pisze się piękne frazy, ale Bóg patrzy głębiej. Pyta, czy jesteś gotów przebaczyć? Czy jesteś gotów podzielić się chlebem? Czy jesteś gotów modlić się za tego, kto cię zranił? Jeśli odpowiemy tak, świat zaczyna się zmieniać. Nie od razu, nie całkowicie, ale zaczyna, bo tam, gdzie rodzi się miłość, wchodzi Królestwo Boże. Psalm dzisiejszy głosi: Pan podtrzymuje sierotę i wdowę, a drogę złych niszczy. To oznacza, że żaden akt miłości nie pozostaje bezowocny. Bóg go widzi i wynagradza. Tymczasem każda droga nienawiści i urazy prowadzi do upadku. Dlatego zachęcam dziś do działania, nie zostawiajcie tych słów tylko w sercu, niech staną się czynami. Zróbcie konkretny krok miłości. Zadzwońcie do kogoś, z kim jesteście poróżnieni. Przytulcie dzieci i powiedzcie im, że je kochacie. Pomóżcie potrzebującemu chleba lub słowa otuchy. I przede wszystkim róbcie to jako ofiarę dla Boga, bo w służbie bliźniemu składamy ofiarę miłości Panu. Chcę prosić was pokorą. Jeśli chcecie, by te słowa codziennie docierały do waszego życia, wspierajcie tę drogę. Subskrybujcie, udostępniajcie, zapraszajcie innych. Nie dla liczb, nie dla sławy, lecz po to, by Słowo Boże dotarło do większej liczby serc. Niech ten łańcuch miłości rośnie, a świat wypełni się współczuciem. Wierzymy nie w czasach święta ani gdy wszystko idzie dobrze, lecz w trudnych chwilach, gdy przychodzi głód, gdy umiera bliska osoba, gdy plany się rozpadają, tam ujawnia się, na czym zbudowane jest nasze życie. Rut straciła męża, przyszłość i bezpieczeństwo, ale nie straciła nadziei. Dlaczego? Bo wybrała wierność. Wierność to nie uczucie, lecz decyzja podjęta raz i odnawiana codziennie. Dziś pytam was, na czym budujesz swoje życie? Na sukcesie, który może zniknąć z dnia na dzień, na zdrowiu, które może się załamać w jedną noc, na ludziach, którzy mogą cię zdradzić, czy na Bogu, który pozostaje wierny na zawsze. Ilu mężczyzn i kobiet jest jak domy zbudowane na piasku. Gdy świeci słońce, wszystko wydaje się trwałe, ale przychodzi burza i wszystko się wali. Pan w Ewangelii według święta Mateusza mówi: kto słucha moich słów i je wypełnia, jest jak mądry człowiek, który zbudował dom na skale. Ta skała to Chrystus. Wszystko inne to piasek. Może właśnie teraz jesteś w środku burzy. Może twoja dusza drży jak Noemi, która została bez męża i dzieci, i myślisz, że wszystko stracone. Ale właśnie tej godzinie Pan szepcze: nie lękaj się, ja jestem z tobą. Ja daję chleb głodnemu, podtrzymuję sierotę i wdowę.
Często szukamy siły w sobie, lecz Pan przypomina, że siła nie jest w nas, lecz w Nim. Jesteśmy słabi, upadamy, wątpimy, ale On pozostaje wierny. Spójrzcie, Rut poszła do ziemi, w której nie miała nic, i tam otrzymała błogosławieństwo. Tak samo my, gdy wybieramy podążanie za Bogiem, choć nie widzimy przyszłości, otwiera się nowe życie. Święty Paweł napisał w drugim liście do Koryntian: moc moja w słabości się doskonali. To oznacza, że Pan działa nie wtedy, gdy czujemy się silni, lecz gdy uznajemy naszą kruchość i ufamy Jemu. Kochani, żyjemy w czasach, gdy wielu boi się okazywać słabość. Uczy się nas udawać sukces, pokazywać siłę, ukrywać ból. Ale Chrystus mówi: błogosławieni ubodzy duchem, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Szczęśliwy, kto uznaje, że bez Boga nic nie jest wart. Zobaczcie, jak zwodniczy jest świat. Ktoś może posiadać bogactwo, władzę, wpływy, a mimo to być pusty i samotny. Tymczasem biedna wdowa, niemal nic nie posiadająca, może emanować radością, bo ma wiarę. Dzisiejszy psalm przypomina nam, Pan otwiera oczy niewidomym, podnosi tych, którzy upadli, kocha sprawiedliwych. Wszyscy potrzebujemy dotyku Boga. W pewnym momencie wszyscy jesteśmy jak niewidomi, gdy nie dostrzegamy sensu życia. Wszyscy zginamy się pod ciężarem problemów. Jesteśmy więźniami grzechu, lęku, nałogów. Ale Pan przynosi wyzwolenie. Jeśli czujesz się dziś uwięziony, słuchaj, Bóg ma moc, by zerwać twoje kajdany. Mogą to być kajdany smutku, uzależnienia, nienawiści, lecz Chrystus jest potężniejszy. Jego miłość potrafi uwolnić z najgłębszego więzienia duszy. Mówię jasno, wiara nie chroni przed trudnościami. Rut również kroczyła ścieżką cierpienia, lecz wiara daje siłę, by ją przejść. Wiara przemienia ranę w błogosławieństwo, pustynię w drogę do ziemi obiecanej. I tu wracamy do słów Jezusa. Kochaj Boga i bliźniego. Miłość to nie tylko uczucie, to światło prowadzące przez najciemniejsze doliny. Gdzie kochasz Boga, nawet cierpienie staje się zrozumiałe. Gdy kochasz bliźniego, nawet łzy stają się źródłem nadziei. Proszę was dziś, nie uciekajcie od krzyża, bo w krzyżu kryje się tajemnica zbawienia. Tam, gdzie umieramy dla siebie, rodzi się nowe życie. Pamiętajcie Jezusa w Ogrójcu. Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich, lecz nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Nie uciekał przed cierpieniem, przyjął wolę Ojca i dlatego zmartwychwstanie było możliwe. Podobnie w naszym życiu, jeśli przyjmujemy wolę Boga, nawet wśród łez i strat, zmartwychwstanie nadejdzie. Słuchajcie, bracia i siostry, nasz Bóg jest Bogiem nadziei. Nigdy nie opuszcza, zawsze podtrzymuje, ale wymaga zaufania. Powiedzmy jak Rut, Twój Bóg będzie moim Bogiem.
Wówczas nawet najciemniejsze ścieżki stają się drogą do światła. Gdy słuchamy słów Jezusa o dwóch przykazaniach miłości, mogą wydawać się proste. Kochaj Boga i bliźniego i nic więcej. Ale w tej prostocie kryje się najgłębsza tajemnica. M Y, ludzie, mamy zwyczaj komplikować wszystko. Tworzymy przepisy, rytuały, prawa, a zapominamy, że sercem wiary jest miłość. Pomyślcie, kiedy rodzi się dziecko, czego potrzebuje? Nie złota, władzy ani mądrości. Potrzebuje ramion matki, jej uścisku, oddechu. Tak samo jest z nami. Bóg nie żąda od nas niemożliwego. Prosi o serce, o miłość. A my, chrześcijanie, często zamieniamy wiarę w listę obowiązków. Modlimy się z przyzwyczajenia, wypełniamy rytuały, staramy się nie łamać zasad, ale serce pozostaje zimne, brak żywego ognia i wiara staje się pustą skorupą. Posłuchajcie, co mówi apostoł Jan. Kto nie miłuje, nie poznał Boga, bo Bóg jest miłością. Widzicie, nie chodzi o wiedzę, ani o zewnętrzne przestrzeganie, lecz o miłość. Jeśli się modlę, a w sercu brak miłości, jestem daleko od Boga. Jeśli daję jałmużnę, a gardzę bratem, oszukuję samego siebie. Starszy człowiek mawiał, lepiej zgrzeszyć sto razy i żałować z miłością, niż przestrzegać sto przepisów bez miłości. To nie znaczy, że grzech nie jest poważny. To znaczy, że Bóg patrzy na serce i jeśli jest w nim choć iskra miłości, nawet w upadku istnieje droga do zbawienia. Spójrzcie na życie Jezusa. Nie przyszedł, aby znosić prawo, lecz aby je wypełnić. Jak? Przez miłość. Gdy uzdrawiał w szabat, faryzeusze się oburzali. Łamiesz prawo. A Chrystus odpowiadał, szabat został stworzony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Miłość stoi ponad przepisem. Prawo bez miłości jest martwe. Tutaj zwracam się do katolików na całym świecie, szczególnie do was, drodzy Latynosi, których wiara często objawia się radością, muzyką, świętowaniem. Wasza wiara jest silna, ale uważajcie, aby nie pozostała tylko w tradycji. Za pieśniami musi płonąć serce miłości do Boga i bliźniego. Miłość ujawnia się w małych gestach, nie w wielkich czynach, lecz szczegółach. Uśmiech do samotnego, słowo wsparcia dla upadłego, miska zupy dla głodnego. To jest prawdziwa religia. Apostoł Jakub pisał, czysta i nieskalana religia przed Bogiem to troszczenie się o sieroty i wdowy w ich utrapieniach oraz zachowanie siebie od świata. Dziś wielu chrześcijan goni za cudami, poszukuje niezwykłych objawień, spektakularnych manifestacji mocy, ale prawdziwym cudem jest serce, które potrafi kochać. Prawdziwym cudem jest przebaczyć tam, gdzie wszyscy spodziewają się nienawiści. Daj mi ser, które potrafi kochać.
A wiecie co? On je da, bo właśnie tego pragnie nam udzielić. Przypomnijcie sobie słowa proroka Ezechiela. Dam wam nowe serce i tchnienie nowe włożę w was. Usunę serce z kamienia i dam wam serce z ciała. Ta obietnica wciąż trwa. Bóg pragnie przemienić nasze zimne serca w żywe. Bracia i siostry, nie bójcie się prosić, nie lękajcie się otworzyć, bo tam, gdzie serce ożywa, całe życie się zmienia, rodzina odradza się, Kościół odzyskuje życie, wspólnota ożywa. Spójrzcie na Rut. Jej życie wydawało się zakończone, ale kiedy otworzyła serce na wierność i miłość, światło Boga wniknęło w jej przeznaczenie. Tak samo dzieje się z nami. Wiara bez miłości jest ciemnością, lecz wiara połączona z miłością staje się drogą ku wieczności. Dlatego Jezus mówi, że cała prawo i prorocy opierają się na tych dwóch przykazaniach. Reszta to komentarze. Możesz znać katechizm na pamięć, chodzić co niedzielę na mszę, odmawiać długie modlitwy każdego dnia, a wciąż być daleko od Boga, jeśli w sercu nie ma miłości. I odwrotnie, ktoś, kto wie niewiele, lecz kocha całym sercem, jest bliżej Boga niż ten, kto wszystko wie, ale serce ma puste. Świat nie potrzebuje teorii. Świat pragnie miłości. Twój sąsiad nie potrzebuje wielkich wykładów, lecz twojej dobroci. Twoje dziecko nie oczekuje kazań, ale przytulenia. Twój mąż i żona nie marzą o twojej perfekcji, lecz o miłości. Tam właśnie zaczyna się Królestwo Boże. Bracia i siostry, stoimy dziś przed największą tajemnicą naszej wiary. Wszystko, nad czym się zastanawialiśmy, wierność Rut, głos psalmu, słowa Jezusa o przykazaniu miłości prowadzi do jednej prawdy. Bez miłości nie ma życia. Cała Biblia, od Księgi Rodzaju po Apokalipsę, opowiada tę samą historię, historię miłości Boga do człowieka. Bóg stworzył nas z miłości. Wyprowadził Izrael z niewoli z miłości, posłał proroków z miłości, a wreszcie oddał swojego jedynego Syna z miłości. Patrząc na krzyż, niektórzy widzą porażkę, inni okrucieństwo, ale my, chrześcijanie, dostrzegamy miłość. Na krzyżu Chrystus mówi do każdego z nas: kocham cię tak bardzo, że oddaję za ciebie życie. Jeśli chcemy być Jego uczniami, musimy odpowiedzieć tą samą miłością, nie półsercem, nie tylko słowami, lecz całym życiem. Dziś wielu szuka sensu filozofii, psychologii, ezoteryce, lecz odpowiedź jest zawsze blisko. Będziesz miłował Pana Boga całym sercem, całą duszą i całym umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego. Kropka. Jezus powiedział, że od tych dwóch przykazań zależy całe prawo i prorocy. To oznacza, że kochając, już wypełniamy prawo. Miłość przybliża nas do Boga bardziej niż wszystkie przepisy razem wzięte. Jednak miłość nie jest łatwą drogą, to nie romantyczna opowieść. Miłość wymaga codziennego umierania dla siebie, wstawania po upadku i podążania dalej, nawet gdy pragnie się zatrzymać.
Bo prawdziwa miłość, nawet jeśli wymaga poświęcenia, przynosi radość, której nikt nie jest w stanie odebrać. Nie bez powodu apostoł Paweł pisał: radujcie się zawsze w Panu, powtarzam, radujcie się. A pisał te słowa będąc w więzieniu. Mimo tego jego serce było przepełnione radością, ponieważ żył miłością. Moi drodzy, jeśli pragniecie prawdziwej wolności i pokoju w sercu, zacznijcie kochać. Kochajcie nie tylko słowami, lecz także czynami, modlitwą i zaufaniem. Kochajcie bliźnich, nie tylko tych, którzy są wam przychylni, lecz również trudnych i tych, którzy wam wyrządzili krzywdę. Właśnie tam, gdzie kochamy wrogów, stajemy się podobni do Chrystusa. Tam, gdzie modlimy się za tych, którzy nas prześladują, pokazujemy, że jesteśmy dziećmi Ojca Niebieskiego. Świat proponuje inną drogę. Świat mówi, mścij się, wej to, co twoje. Żyj dla siebie, kropka. Ewangelia jednak wzywa, przebaczaj, oddaj siebie, żyj dla innych. To jest prawdziwa ścieżka prowadząca ku wieczności. Przypomnijmy sobie Rut, mogła zawrócić jak Orfa, wybrać łatwą drogę, lecz wybrała wierność, która doprowadziła ją do genealogii Jezusa Chrystusa. Dziś każdy z nas staje przed podobnym wyborem. Pytanie jest jasne, którą drogą pójdę, pustą i wygodną, czy krzyża pełną życia wiecznego? Pan dziś mówi do ciebie, oddaj mi swoje serce, a ja dam ci życie. I chcę to powiedzieć osobiście, Bóg widzi twoje łzy, zna twój ból, wysłuchuje twoich modlitw. Odpowiada nie zawsze tak, jakbyśmy chcieli, lecz zawsze w sposób prowadzący do zbawienia. Być może modli się latami i wydaje ci się, że odpowiedzi brak, lecz pamiętaj o Rut, ona także czekała. Kiedy nadszedł czas, Bóg pobłogosławił ją bardziej, niż mogła sobie wyobrazić. Tak samo będzie z tobą, bo nasz Bóg jest wierny. Nie zapomina, nie opuszcza. Dlatego dzisiaj proszę cię, nie poddawaj się. Trzymaj się miłości, trzymaj się wierności, nawet jeśli jest trudno, nawet jeśli panuje ciemność, nawet jeśli wydaje się, że Bóg milczy, właśnie tam rodzi się prawdziwa wiara. Jeśli kochasz Boga całym sercem i bliźniego jak siebie samego, twoje życie już się zmieniło. Już kroczyłeś do Królestwa Bożego, które zaczyna się tutaj na ziemi i rozciąga się w wieczności. Niech wasze domy staną się miejscami miłości, rodziny szkołami miłości, a wiara lampą miłości i żadna ciemność nie zgasi tego światła.